Witam. Poniedziałkowy wieczór. A, poniedziałek wolny był, więc no prawie wolny. Trochę się nalatałem po mieście tu i ówdzie. E, gotowanie żaby numer sześć. Przechodzę od razu do rzeczy, bo tam już zaczęto mi wrzucać ostatnio w zeszłym tygodniu, że mam przydługawe e, początki. No sorry za to, nie? Czasem lubię sobie pogadać, zanim zacznę dochodzić do rzeczy. E, bywa. E, gotowanie żaby numer sześć. Pod filmem e, znajdziecie link do e, pewnego eksperymentu społecznego, który został przeprowadzony przez taką e, grupę Szwedów. E, oni przeprowadzili wcześniej, znaczy wcześniej, chyba później, nie wiem, kiedyś tam. Też przeprowadzili taki eksperyment na tej stacji metra, gdzie e, zaczepiali białe kobiety. Gdzie ten Polak słynny e, tam prawie pobił tego gościa e, i kazał mu przepraszać tą dziewczynę za to, że, że, że ją tak zaatakował. To są właśnie ci ludzie. E, zrobili bardzo fajny eksperyment e, społeczny, e, polegający na tym, że najpierw biała osoba atakowała e, kolorowego na ulicy. Reakcję otoczenia możecie widzieć w filmie, ja nie będę wam tego opowiadał. A potem się zamienili rolami i ta ciemnoskóra osoba, ten ciemnoskóry gość, zaczął atakować tego białego na ulicy. I też można zobaczyć e, różnicę w zachowaniu otoczenia, które było naokoło. Zobaczcie sobie to koniecznie, e, bo jest to cały czas, to, ten eksperyment generalnie tylko i wyłącznie podkreślił i udowodnił to, co cały czas wam mówię. Biali ludzie są na straconej pozycji. W momencie, kiedy... Dobra, opowiem wam. O, zobaczcie sobie ten eksperyment, ale opowiem wam. E, kiedy biały go, w, w, w tej części eksperymentu, kiedy biały gość atakował czarnego, biali ludzie, e, kolorowi też, ale biali ludzie stawali po stronie tego czarnego, bronili go na ulicy. Wyzywali tego białego, który wyzywał tego czarnego, weź, odczep się od niego, coś tam, coś tam, bronili tego czarnego, który był atakowany przez tego białego. Kiedy się odwróciły role i czarny atakował białego, żaden biały nawet przechodzili obojętnie, odwracali głowę. Nikt nie pospieszył z pomocą temu białemu chłopakowi. Nikt. Mało tego, inni kolorowi, jak widzieli, że ten biały się próbuje bronić, atakowali go razem z tym czarnym, który go atakował. Oczywiście to był eksperyment, ten czarny, a koledzy, nie? E, y, zobaczcie sobie to koniecznie. To pokażę wam właśnie to gotowanie żaby. To właśnie jest, jesteśmy w połowie procesu. Aha. T H H było bardzo takie sarkastyczne. No. Gotowanie żaby. E, na tym to właśnie polega. Słuchajcie, y, y, piątkowe moje, czy tam sobotnie, y, tak, czwartkowe, piątkowe, sobotnie moje imprezy też polegały właśnie na tym. Nagranie oglądaliście wczoraj. Być może to robienie z siebie, y, może nie kretyna, ale zrobiłem wam przedstawienie humorystyczne takie w ramach odskoczni i pokazałem y, kolejną historyjkę o szarych myszkach i tak dalej. Sam początek, kiedy dzwoniłem i mówiłem o tym, że dzwoniłem do koleżanka do mnie zadzwoniła, moja, moja, moja przyjaciółka Ania.
I dlaczego ja wsiadłem do autobusu o tej porze i w ogóle i cały wykład i napierdzielanie. To jest to. Do momentu, kiedy na ulicach jest jasno, jest zajebiście bezpiecznie. Nic się nie dzieje. Ani w autobusach, ani w tramwajach, ani w metrze, w pociągach, nigdzie. Natomiast y, ja wam wcześniej mówiłem, że ja czasami wracam do domu autobusem, a czasami kolejką podmiejską. Tylko że nigdy nie wracam kolejką podmiejską, kiedy już jest ciemno. Dlatego, że owszem, są patrole na peronach, są patrole na, na stacjach, ale nie ma patroli w pociągach. Aż taki, aż taki odważny to ja nie jestem. Nawet jak jestem pijany. Więc już wolę w autobusie, bo w autobusie można sobie usiąść na dole przy kierowcy i jest w miarę bezpiecznie. Anglia jest bezpiecznym krajem, owszem, jest bezpiecznym. Nie ma tutaj, nie zdarzają się przynajmniej jakieś włamania do domów, w sensie, że, że, że się e, notorycznych e, e, pobić, w sensie, wiecie co, może inaczej, nie ma przestępczości na, na, na tle, na tle majątkowym. Jeżeli już się komuś ktoś włamuje do domu, to są naprawdę rezydencje w bogatych dzielnicach, gdzie złodzieje mają doskonale opracowany plan, kiedy właściciele wychodzą z domu i tak dalej, po to, żeby okraść. Mało tego, uważałem, żeby nie skrzywdzić żadnego zwierzaka, bo za y, zabicie psa na posesji y, dostaje się taki sam wyrok jak za zabicie człowieka, w związku z czym uważają. Ale y, szerzy się na przykład, ale plaga, szerzy się plaga zwykłych takich, ja bym je nazwał zachowań nienawistnych. To znaczy takich, które e, są, one są bezpodstawne, znaczy bezpodstawne. No, ci, którzy to robią, mają jakieś podstawy oczywiście, natomiast bezpodstawne z punktu widzenia tego, że nikt nie napada na nas, e, czy na mnie, czy na kogokolwiek innego z powodów, żeby mi ukraść telefon, żeby mi zabrać portfel. Nie. Ale jest, jest, są zaczepki z punktu widzenia rasowego i są. Niestety są. I czas chyba najwyższy zacząć o tym głośno mówić, że są. Ja zacząłem robić rzecz, którą osobiście uważam za nieco dziecinną, aczkolwiek daje mi, daje mi ona poczucie bezpieczeństwa. A mianowicie jak wracam z pracy, a jest już z reguły po godzinie siedemnastej, teraz przez tą zmianę czasową po siedemnastej jeszcze jest jasno, ale jak wracam z pracy, ja, czy jadąc do pracy, czy wracając z pracy, ja zawsze ubieram swoją e, tą I D card, ten, tą plastikową dyskietkę, którą mam z Urzędu Miasta, bo tam jest logo Urzędu Miasta, jest moje zdjęcie, jest moje imię. Ja to ubieram na wierzch. Dlaczego? Bo mi to poradziła jedna z moich znajomych z pracy. Ponieważ jeszcze póki co wiele osób, nawet tych chuliganów, e, mają e, respekt przed, e, w cudzysłowie, władzą. I jeżeli widzą na tobie dyskietkę z Urzędu Miasta, to nie, prawdopodobnie cię nie będą zaczepiać, tak mi powiedziała koleżanka. Bo się będą bali, bo nie wiedzą, kim ty jesteś. Ale jesteś z Urzędu Miasta. Zacząłem to robić.
Mówię wam, takie, takie, to są takie bzdury, ale bzdury bardzo znaczące i istotne, takie właśnie potrącanie, takie popychanie, takie, takie... E, ja nawet dzisiaj, powiem wam, to, ale to był jeden z takich przykładów, to był jeden z, z takich przykładów, których jest mnóstwo, setki. Nawet dzisiaj, jadąc z lotniska, jak mamę odprowadziłem, e, wsiadłem do tego autobusu, żeby nakręcić film, którego w efekcie nie nakręciłem, bo mi się bateria wyczerpała. Był autobus pełen, znaczy pełen, no, no był w miarę pełen ludzi i wsiadł sobie na którymś z przystanku czarny gość. Oczywiście kaptur, sprawy, wyciągnął swojego, on miał, nie wiem, czy to był telefon, czy, czy tablet, bo to było duże. Wyciągnął z tego y, słuchawki i zaczął puszczać głośno jakąś taką muzykę. Jestem wam killerem. I ja się, ja się spojrzałem, ja spojrzałem na niego i widziałem ten jego wzrok prowokujący, odezwij, który mówił odezwij się. Widziałem, że parę innych osób się oglądało, bo ta muzyka była głośna, hałaśliwa, a on siedział z takim i czeka, on prowokował, ewidentnie prowokował otoczenie do tego, żeby ktoś się odezwał, bo to było widać. Przy czym oczywiście nikt się nie odezwał. I tak jest coraz bardziej. I tak jest coraz bardziej. Ja wam powiem, ja jestem wychowany w latach osiemdziesiątych. I ja pamiętam jako dziecko takie, takie momenty, w których e, wtedy nie było jakiejś poprawności politycznej w sensie zachowań wobec dzieci. Ja pamiętam, że jak e, jechaliśmy w autobusie e, z kolegami z klasy, jako tam gówniarze typu dziesięć jedenaście lat i, i za głośno krzyczeliśmy, to obcy człowiek podszedł do nas i nas opierdolił, zwyczajnie nas opierdolił. I wszyscy byliśmy tacy. Respekt wobec obcej osoby, która jest starsza od nas. Był zupełnie inny. Wiecie, o co chodzi? Takie rzeczy również funkcjonowały w Europie Zachodniej jeszcze kilkanaście lat temu. Teraz nie. Teraz nie. Jak stoi na przystanku autobusowym, czy na stacji yy, kolejki, czy na stacji metra, stoi sobie grupa, <clears throat> przepraszam, stoi sobie grupa nastolatków, gówniarzy, którym spodnie spadają jeszcze z tyłka. Są gówniarzami, mają po czternaście piętnaście lat. I tacy gówniarze potrafią terroryzować całe otoczenie. Nikt się nie odzywa. Nikt się nie odzywa. A uwierzcie mi, że wystarczyłoby, żeby jedna osoba się odezwała, odezwie się cała reszta, bo jak się w, tak w prywatnych rozmowach po domach, czy gdzieś tam y, u kogoś się jest y, na kawie, czy rozmawiamy sobie, to wszyscy o, oczywiście są oburzeni. Tylko że to oburzenie jakoś dziwnym trafem mija w momencie, jak się znajdują w takiej sytuacji. To jest ciekawe. No tylko, że wiecie, no gotowanie żaby, gotowanie żaby, no gotują nas cały czas.
Rzeczy, które są przepowiedziane, już teraz będę mówić jak wróż Michał, przepowiedziane na ten rok, to ewidentnie wskazują na to, że, że no mamy do czynienia z N W, z, z, z nowym porządkiem świata, New World Order. E, i, i żadne odkrycie, bo tam widzę, że niektórzy coś tam publikują na ten temat, no żadne odkrycie, no niestety. Chodzi o to, ta cała sytuacja i z tymi uchodźcami, i z tą całą resztą, nawet to, co się w Belgii teraz działo, e, ten marsz, no wyszli sobie ludzie pomarsz, pomaszerować, nacjonaliści owszem, e, pokrzyczeli, a policja ich od razu traktowała armatkami wodnymi. Hello? Belgów. Belgowie Belgów leją. Za imigrantów. Gdzie jak imigranci demolują całe dzielnice, to policja czeka, aż oni się uspokoją, bo się boją tam wejść. Ale protestujących, nawet nie protestujących, maszerujących Belgów, którzy śpiewają hymn narodowy z flagami belgijskimi i krzyczą, że chcą wolności, od razu traktuje się armatkami wodnymi. New World Order. Nowy porządek świata. Do czego ten cały, te całe zamieszanie ma doprowadzić do jednej prostej rzeczy, kochani. Będziemy tak przestraszeni, że zaczniemy prosić władzę o to, żeby zabrały, zabrała nam naszą własną wolność na rzecz świętego spokoju. Zaczniemy o to sami prosić. I o to im właśnie chodzi. Żebyśmy się zgodzili. Bo to samo było jedenastego września, kiedy samoloty, rzekome samoloty, uderzyły w World Trade Center. Prześledźcie sobie historię yy, yy, z tamtego okresu. Nad jaką ustawą pracował parlament amerykański przed jedenastego września? Nad ustawą inwigilacyjną, na którą cały naród amerykański mówił zdecydowane nie i żądał referendum. Po jedenastego września już nie było nie i już nie było żądania referendum, wszyscy Amerykanie się zgłosili, zgodzili na tą ustawę. A to nie był jedyny benefit, który został uzyskany przez władze amerykańskie jedenastego września. Znam takiego jednego mądrego człowieka, który kiedyś mi powiedział jedną rzecz. Mówi, słuchaj, jak y, masz jakąś sytuację, w której nie wiesz, kto jest jej autorem lub kto jest jej winien, to popatrz, poszukaj tej osoby, która ma najwięcej korzyści w tej sytuacji. Najwięcej korzyści z jedenastego września miało rząd Stanów Zjednoczonych. Najwięcej. Wszystko. Przyzwolenie społeczne na inwigilację, przyzwolenie społeczne na wprowadzenie specjalnych procedur i podsłuchiwania, i nagrywania rozmów i tak dalej, przyzwolenie społeczne na y, wojnę w, y, na Bliskim Wschodzie, przyzwolenie społeczne na ataki w Afganistanie, na wszystko. Na wszystko. Benefit za benefitem. I wracając do nas, do Europy, u nas próbuje się robić właśnie dokładnie to samo. Za chwilę będzie przyzwolenie społeczne na wszystko, bo ludzie będą przestraszeni, przerażeni i zmęczeni tym wszystkim, co się dzieje wokół nich.
Tak, moi drodzy. Dlatego o tym mówię, żebyśmy się nie dali. A teraz e, w ramach zakończenia e, e, gotowania żaby numer sześć zapraszam Was, naprawdę zapraszam Was na obejrzenie filmików, które znajdziecie pod moim, pod żabą dzisiaj. Eksperyment socjalny i jeszcze Wam tam wrzucę taką niespodziankę. Też sobie ją zobaczcie. Bardzo fajna niespodzianka na temat tego, jak wygląda zagłada białych ludzi. Obecnie trwająca, nie historia. Obecnie trwająca. Hmm? Okej. To tymczasem borem lasem i do zobaczenia.